Największe wyzwanie w tym warsztacie.
Na tych warsztatach największym wyzwaniem dla mnie było zmierzenie się z małą ilością snu i ciągłą presją i realizacją intensywnych zadań i fizycznych, i umysłowych. Pod ciągłym napięciem i ciągły brak snu to było takie najtrudniejsze.
A co wdrożysz u siebie?
W życiu zawodowym najfajniejszą taką i najbardziej przydatną rzeczą, którą uważam z tego szkolenia, to będzie delegowanie zadań. Jako lider zespołu powinienem robić tego więcej, więcej delegacji, bardziej wychodzić z rzeczy procesowych i coraz więcej delegować, oddalać się, obserwować z lotu ptaka, jak wygląda proces.
A co wywarło na tobie największy wpływ?
Cała grupa i to, jak z kilku osób, które kompletnie się nie znają, można w bardzo krótkim czasie stworzyć bardzo dobrze działający zespół, stosując się do określonych strategii planowania, rozwiązywania problemu.
A co przekonało cię do przyjazdu tutaj?
Chęć doświadczenia nowych rzeczy.
I komu polecałbyś ten warsztat?
Każdemu, kto chce doświadczyć nowych rzeczy.